Atak na budynki rządowe w Brazylii. Do środka wtargnęły osoby, które deklarowały poparcie dla byłego prezydenta kraju Jaira Bolsonaro.
Brasilia. W stolicy kraju znajdują się najważniejsze budynki administracji państwowej: Kongres, Pałac Prezydencki i Sąd Najwyższy. Do ich wnętrza dostały się tysiące osób. Deklarowały, że są zwolennikami byłego prezydenta Jaira Bolsonaro. Policja długo pozostawała bezradna. Protestujący, którzy wdarli się do budynków, demolowali pomieszczenia, rozbijali szyby. Służby najpierw wyparły napastników z Sądu Najwyższego, później odzyskały siedzibę parlamentu.
Nós temos aproximadamente duzentas pessoas presas em flagrante e as prisões em flagrante continuam.
Mamy około dwustu osób aresztowanych na gorącym uczynku i zatrzymujemy kolejne osoby. Obecny prezydent kraju w momencie, gdy rozpoczął się szturm, przebywał w São Paulo. Oskarżył żandarmerię o nieudolność i wydał dekret, który umożliwił mu przejęcie pełnej kontroli nad stolicą kraju.
Nós achamos que houve falta de segurança e eu queria dizer para vocês que todas essas pessoas que fizeram isso.
Zabrakło bezpieczeństwa i chciałem powiedzieć, że wszyscy, którzy to zrobili, zostaną odnalezieni i ukarani. Polityczne zaplecze Luli swoje oskarżenia skierowało przeciwko władzom stanu federalnego. Główny zarzut to pozostawanie pod wpływem byłego prezydenta Bolsonaro. Ten jednak odciął się od ataków na budynki administracji państwowej. Pokojowe demonstracje w formie ustawy są częścią demokracji. Jednak grabieże i wtargnięcia na budynki publiczne, jakie miały miejsce dzisiaj, a także te, które praktykowała lewica w dwa tysiące trzynastym i dwa tysiące siedemnastym roku, wymykają się tej regule. Bolsonaro od trzydziestego grudnia przebywa poza krajem, udał się do Stanów Zjednoczonych. Lula objął urząd pierwszego stycznia, a na zaprzysiężeniu zabrakło byłego prezydenta. Za atak na budynki rządowe gubernator stanu federalnego zdymisjonował już sekretarza do spraw bezpieczeństwa. Do końca stycznia obowiązuje dekret, na podstawie którego stolicę kontrolują władze centralne.
Eu vou voltar para Brasília agora, vou visitar os três palácios que foram quebrados e pode ficar.
Zamierzam teraz wrócić do Brazylii i odwiedzę trzy miejsca, które zostały zniszczone. Zapewniam, że to się nie powtórzy. Na sytuację w Brazylii zareagowali światowi przywódcy, wśród nich prezydent U S A Joe Biden. Potępiam atak na demokrację i na pokojowe przekazanie władzy w Brazylii. Reguł demokratycznych postanowił bronić też na Twitterze prezydent Andrzej Duda. Instytucje demokratyczne, w tym wybory, to świętość. Prezydent Lula wygrał i ma poparcie demokratycznego świata, w tym Polski. Po przegranych wyborach Bolsonaro uznał swoją porażkę. Część jego zwolenników nie może się jednak z tym pogodzić, a wyniki głosowania uznaje za wyborcze oszustwo.